Witam Państwa bardzo serdecznie. Kolejny rozsiewacz sprzedany w naszej firmie. Prawie największy od producenta Unia Group. Maszyna do najtańszych nawozów, jakim jest wapno. W tym momencie przygotowana do rozsiewu nawozów. To już tańszy nawóz nie jest. Od dwunastu do trzydziestu sześciu metrów, jeśli chodzi o nawóz. Tu jest przykładowa tabela dla saletry amonowej. Tu mamy tarczę do wysiewu wapna od ośmiu do szesnastu metrów. Szerokie ogumienie w zawieszeniu tandem. Pojemność dwanaście tysięcy kilogramów. Bardzo duża pojemność. Dyszel amortyzowany za pomocą sprężyn. Prędkość taśmy od koła ostrogowego. Hydraulika do otwierania zbiornika, zasobnika na nawozy, na wapno i wałek do napędu, wałek odbioru mocy do napędu tarcz wysiewających. Jest to jeden z większych modeli. Najmniejszy model w tym momencie w ofercie Unii Group to jest cztery i pół tony, potem sześć, osiem i pół, dziewięć, dziesięć, teraz już trzynaście. Także pełna gama, każdy znajdzie coś dla siebie na różne powierzchnie gospodarstw, różne firmy usługodawcze mają różne maszyny, różne zapotrzebowania rynku. Jest nawet specjalistyczny rozsiewacz do wapna pylistego Helix, specjalnym, specjalną szyną wysiewającą, że tak powiem. Też maszyna uniwersalna w Polsce coraz bardziej popularna. Wapno na tą chwilę chyba jest najtańszym nawozem. Pozdrawiam, zapraszam do kontaktu.